Zazdrość jest jak rak. Na początku może być niezłośliwe i da się go pozbyć, ale jeżeli się z tym nic nie zrobi, to może zniszczyć życie. Cześć, Daniel z tej strony i bardzo często dostaję wiadomość, co zrobić, jeżeli moja dziewczyna chce pójść na imprezę z koleżankami, chce pójść potańczyć, co jeżeli chce pójść do pubu, ale co jeżeli rozmawia z kolegą lub do niej kolega napisze, czy powinienem jej wtedy zabraniać, czy powinienem wtedy jej zakazywać tego wszystkiego. Dzisiaj powiem Wam, jak ja to widzę. Dam Wam przykład jednej wiadomości, która często się powiela i po części jest podobna do reszty. Witam, mam pewien problem, a raczej dylemat i nie wiem, co powinienem zrobić. Otóż mam dziewczynę od 7 miesięcy i wszystko jest super. Bardzo się kochamy, nie kłócimy się za często, ale ona chce wychodzić z koleżankami na miasto i czasem piszą do niej koledzy. Nie wiem, co mam o tym myśleć. Jak wychodzi z koleżankami, to zżera mnie zazdrość, że idą tam poznać facetów, a jak do niej piszą, to po to, żeby ją poderwać. Co mam zrobić? Powinienem jej zabraniać? Boję się, że mnie zostawi lub mnie zdradzi. Pozdrawiam. Ok, zadam Ci teraz parę pytań i chciałbym, żebyś sobie je samemu odpowiedział. Czy Ty, jakbyś miał wyjść z kumplami, na przykład na jakiś męski wieczór albo do pubu, czy chciałbyś, żeby ona Ci tego zabroniła? Czy chciałbyś, żeby zaglądała Ci wiadomości, jak pisze do Ciebie koleżanka? Czy chciałbyś, żeby Ci zabraniała iść gdziekolwiek, bo możesz kogoś poznać? Czy chciałbyś, żeby Ci zrobiła piekło, jak ucieknie Ci oko w kierunku jakiejś atrakcyjnej kobiety? Czy chciałbyś, żeby była zazdrosna i nieznośna za każdym razem, jak się z nią nie widzisz i nie macie pod kontrolą? Jeżeli jesteś logicznie myślącym facetem, to sądzę, że odpowiedź na każde te pytanie to nie. Nie chciałbyś, żeby Cię kontrolowała i trzymała na uwięzi, więc dlaczego Ty miałbyś ją kontrolować? Według mnie między innymi najważniejsze w związku jest zaufanie. Najlepiej ślepe zaufanie, gdzie nie martwi się o to, że ona Cię zdradzi, jak pójdzie z koleżankami na imprezę gdzieś potańczyć albo do pubu, jeżeli spotka się z kolegą albo wyjedzie gdzieś na wakacje. W związku, mimo że ludzie są razem, są partnerami, to nadal są osobnymi ludźmi, którzy potrzebują przestrzeni dla siebie. Jeżeli równowaga jest zachowana, to wtedy związek jest owocny i długotrwały. Ale hej, rozumiem, świat nie jest idealny i ludzie też nie. Są zdrady, są rozstania, więc co robić? Lepiej zapobiegać i zakazywać? Zapobiegać tak, zakazywać nie. Filmik Dlaczego ludzie się zdradzają pojawi się niedługo, ale w skrócie wygląda to tak. Są trzy powody, dlaczego ludzie się rozstają albo zdradzają. Albo to Twoja wina, czyli nie robiłeś swojej roboty tak, jak powinieneś ją robić, czyli nie zaspokajałeś jej w łóżku, może Twoja zazdrość ją męczyła, cokolwiek to jest, bo powodów jest naprawdę wiele, to nie jesteś mężczyzną, którego ona potrzebuje. Drugi powód jest taki, że po prostu nie pasujecie do siebie i to już niczyja wina. Często jest tak, że to wychodzi po pewnym czasie. Może być tak, że obie ze stron powiedzą, że okej, zrywamy, to już nie jest to, albo to wychodzi z jednej strony. Tak czy inaczej, to niczyja wina, bo każdy ma swoje potrzeby i każdy chce być szczęśliwy. I trzeci powód, zdradzi Cię, bo Bo to zła kobieta była. Niektórzy mają tendencję do zdrady i prędzej czy później mogą to zrobić, więc nieważne, czy jej zabronisz pójść na imprezę czy nie, to i tak to zrobi. Ja osobiście pozwalam mojej dziewczynie iść na imprezę z koleżankami, potańczyć do pubu, rozmawiać z kolegami albo przyjaciółmi, mimo tego, że wiem, jak to jest, jak dziewczyna cię zdradzi. Co prawda był to związek na odległość, więc jej nie obwiniam, ale wiem, jakie to jest uczucie. Więc nie widzę w tym problemu, żeby ona też miała swoje życie. Ufam jej i uważam, że ma własny rozum i własne sumienie. Wie, co jej wolno, a co nie. A moim zadaniem jest dopilnować, żeby ona była szczęśliwa. Wtedy prawdopodobieństwo, że mnie zdradzi albo zostawi, jest praktycznie zerowe. I to działa w obie strony dziewczyny. Jeżeli was facet jest zadowolony, najedzony i zaspokojony, to szansa, że się spojrzy na inny tyłek, jest praktycznie. Na końcu powiem tak. Nie bądź frajer. Jeżeli widzisz coś podejrzanego, jeżeli masz złe przeczucie, za bardzo się udziela z kolegą lub widzisz znaki, że może cię zdradzić, to nie ignoruj tego. Ale nie podejmuj pochopnych decyzji. Najpierw zbierz dowody, przyłap ją na gorącym uczynku i dopiero wtedy działaj. Jeżeli coś źle zinterpretujesz lub po prostu się pomylisz, to mogą z tego wyjść inne problemy. Więc bądź uważny i powodzenia.